Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzień dobry. Dzisiaj będzie technicznie beznadziejnie, bo leje, ale bardzo mi zależało, żeby to było na tym miejscu. Jedyne, co się chroni, to moja kamera, chociaż już jest zalana i ciągle jest szturchana przez parasol. Ale zajrzyjcie do pierwszego czytania. Dzisiaj tam jest woda, mowa o wodzie, o wiadrach wody, o, o strumieniach, o różnych takich hydrologicznych rzeczach. To jest obraz tego, jak bardzo Pan Bóg chce przeniknąć do nas. Dzisiaj leje, za mną jest wielki Bałtyk, na dole, czyli na ziemi woda, wszędzie woda, jestem cały mokry, nie wiem, co z tego będzie, ale właśnie to jest obraz tego, jak bardzo Pan Bóg, jak Pan Bóg bardzo przenika nas i jak bardzo chce być wszędzie obecny. Czasami jest tak bardzo obecny, że nas to wkurza, tak jak ten deszcz dzisiejszy. Wydawałoby się, że mogło być coś rozsądniejszego. Ale spróbujmy dzisiaj pozwolić Panu Bogu na to, żeby rzeczywiście był kimś, kto przeniknie wszystkie rejony naszego życia, aż tak do wkurzenia, aż do tego, że będziemy czuli, że tego jest za dużo, że mogło być tego mniej, że można by to jakoś, nie wiem, podzielić na innych i tak dalej. Bóg jest jak to morze, szumi, jest wielkie, jest mokre. Bóg jest jak ten deszcz, który pada z nieba, chociaż jest zima. Bóg jest jak ta woda, która jest pod moimi stopami, jest mokro i boli mnie wszystko, jest zimno. Ale jest fajnie, bo Bóg jest. I niech ten poniedziałek będzie rzeczywiście takim dniem, w którym na nowo, po niedzieli radości, po niedzieli Gaudete wyjdziemy z wielką radością w życie. Dlaczego? Dlatego, że ludzie potrzebują ludzi radosnych, potrzebują ludzi, którzy mają w sobie nadzieję, mają w sobie to wszystko, co mają chrześcijanie, czyli ja i ty, a mamy zmartwychwstałego Pana. Miejcie dobry dzień, mam nadzieję, że słoneczny, gdziekolwiek będziecie. Szczęść Boże, do widzenia i dobranoc.